Ponad 30 wagonów kolejowych wypełnionych tysiącami martwych ciał, to wydarzenie stało się jednym z najważniejszych momentów w historii II wojny światowej i Holokaustu.
Mężczyzna, którego ręce były wyćwiczone w wyrabianiu ciasta i pieczeniu chleba, a jednak używał tych samych rąk, by wrzucać tysiące ludzkich ciał do ryczących pieców.
Zabijanie od 100 do 200 więźniów dziennie. Czasami ciała były układane jedno na drugim jak drewno opałowe.
To nie jest historia o potworze wywodzącym się z ciemności. To przerażająca rzeczywistość Ericha Muhsfeldta, piekarza, który stał się mistrzem płomień Holokaustu. Piekarz z Brandenburgii. Aby zrozumieć, jak człowiek staje się agentem przemysłowego ludobójstwa, musimy spojrzeć poza karykaturę wrzeszczącego nazistowskiego oficera i zbadać ciszę zwyczajnego życia. Erich Muhsfeldt nie był wyhodowany w laboratorium nienawiści. Urodzony w lutym 1913 roku w spokojnym regionie Brandenburgii, jego wczesne życie definiowała prozaiczna walka niemieckiej klasy robotniczej. Nie był żołnierzem, był piekarzem. Przez lata jego świat wyznaczały temperatura, czas i produkcja pożywienia. To groteskowa ironia, że umiejętności, które wykształcił w piekarni, dyscyplina, rutyna i zarządzanie ciepłem, zostały później wykorzystane do obsługi machiny ludobójstwa. Jego radykalizacja następowała stopniowo, będąc skutkiem ekonomicznej ruiny, która rozdarła międzywojennych Niemiec. Jak miliony innych poszukujących stabilności i celu, zbliżył się do paramilitarnych organizacji rosnącej partii nazistowskiej. Dołączył do SA w roku, gdy Hitler przejął władzę i ostatecznie przeszedł do SS, ideologicznego awangardy reżimu. Jednak Muhsfeldt nie był przeznaczony do walki na pierwszej linii frontu. Jego talent, jak widziało to SS, leżał w administracji i zimnej logistyce. Do 1940 roku został wchłonięty do jednostek SS Totenkopf, jednostek głowy śmierci odpowiedzialnych za system obozów koncentracyjnych. Po służbie w Auschwitz, pierwszym w 1940 roku, gdzie pracował przy zespołach roboczych więźniów, został przeniesiony do Majdanka pod koniec 1941 roku. To właśnie tam, na obrzeżach Lublina, piekarz oficjalnie zostawił za sobą swoją człowieczeństwo. Już nie tylko pilnował więźniów, otrzymał władzę nad utylizacją zmarłych. Ta przemiana oznaczała śmierć Ericha Muhsfeldta cywila i narodziny mężczyzny, który wkrótce zaczął traktować ludzkie ciała z tym samym zdystansowanym, biurokratycznym profesjonalizmem, który kiedyś stosował do bochenków chleba. Technik z Majdanka.
Majdanek wyróżniał się wśród nazistowskich obozów. Leżał niewygodnie blisko miasta Lublin, a jego drut kolczasty był widoczny z cywilnych dróg. W tym obrębie Muhsfeldt został mianowany komendantem krematorium. Jego rola była techniczna, ale sposób, w jaki ją wykonywał, był sadystyczny. Odpowiadał za ostateczną obróbkę ofiar obozu, tych, którzy zmarli na tyfus, głód lub zostali rozstrzelani. Wyzwanie dla SS-manów w Majdanku stanowiła zawsze przepustowość. Liczba zgonów często przewyższała zdolności pieców. Zadaniem Muhsfeldta było zapewnienie, że zaległości nigdy nie staną się problemem. Zeznania świadków z powojennych procesów ukazują obraz człowieka, który całkowicie odciął się emocjonalnie od cierpienia. Bywał często pijany, co było powszechną cechą personelu obozowego próbującego stłumić zmysły zapachem palącego się ciała, ale alkohol często podsycał jego wybuchowy, morderczy temperament. Podczas gdy komory gazowe były główną metodą bezosobowego zabijania, Muhsfeldt osobiście uczestniczył w aktach przemocy, które szokowały nawet jego współtowarzyszy strażników. Jedno konkretne, zweryfikowane zdarzenie wyróżnia się z procesów w Majdanku, ukazując głębię jego zepsucia. Podczas selekcji więźniów do egzekucji, młoda kobieta, zdając sobie sprawę ze swojego losu, stawiła opór. W chwili desperackiego buntu podrapała Muhsfeldta po twarzy, krzycząc do niego: „Dlaczego muszę umierać?” Dla Muhsfeldta nie było to tylko oporem. Był to afront dla jego absolutnej władzy. Wściekły i krwawiący nie zastrzelił jej od razu. Nakazał swoim podwładnym związanie jej rąk i nóg. Następnie, gdy była jeszcze przytomna i krzyczała, wrzucono ją żywą na wózek i wciągnięto do rozpalonego pieca krematoryjnego. To nie było wykonywanie rozkazów. To był człowiek upojony władzą nad życiem i śmiercią, używający krematorium jako narzędzia osobistej zemsty. Operacja Święto Plonów. Horror Majdanka osiągnął swój szczyt w listopadzie 1943 roku podczas akcji Erntefest, czyli Operacji Święto Plonów. Pozostał on największym pojedynczym dniem egzekucji w całej historii Holokaustu, przewyższając nawet dzienne wskaźniki zabijania w najbardziej zaawansowanych obozach śmierci. Operacja była bezpośrednią odpowiedzią Himmlera na powstania żydowskie w Sobiborze i Treblince, paranoicznym rozkazem likwidacji wszystkich pozostałych żydowskich robotników na terenie dystryktu lubelskiego, aby zapobiec dalszemu oporowi. Muhsfeldt był centralną postacią w logistycznym przygotowaniu tej masakry. W dniach poprzedzających 3 listopada więźniowie żydowscy byli zmuszani do kopania zygzakowatych rowów za krematorium, pod pretekstem, że są to obronne pozycje przeciwlotnicze.
Rankiem w dniu operacji tysiące żołnierzy SS i policji otoczyły obóz. Jednak prawdziwym horrorem był dźwięk. Aby zamaskować hałas karabinów maszynowych dochodzący z pobliskiego miasta Lublin, SS sprowadziło ciężarówki z potężnymi głośnikami. Przez wiele godzin odtwarzano wesołe walce i marsze wojskowe na ogłuszającym poziomie głośności. Pod tą makabryczną ścieżką dźwiękową ponad 18 tysięcy żydowskich mężczyzn, kobiet i dzieci było prowadzonych do rowów, rozbieranych do naga i zmuszanych do położenia się na wcześniej rozstrzelanych osobach. Była to metoda pakowania sardynek, zaprojektowana, aby zmaksymalizować wykorzystanie przestrzeni. Muhsfeldt stał przy krematorium, obserwując, jak rowy zapełniają się warstwami trupów. Jego praca naprawdę zaczęła się, gdy skończyły się strzały. Istniejące piece były zdecydowanie niewystarczające dla 18 tysięcy ciał. Muhsfeldt nadzorował budowę masywnych stosów na wolnym powietrzu, używając starych podwozi ciężarówek jako rusztów. Przez tygodnie dym z Majdanka pokrywał region, będąc fizycznym świadectwem ludobójstwa, które Muhsfeldt miał za zadanie wymazać. Szara strefa Auschwitz. Kiedy Armia Czerwona zbliżyła się do Majdanka w lipcu 1944 roku, SS przeprowadził ewakuację. Muhsfeldt został przeniesiony z powrotem do Auschwitz-Birkenau. W tym czasie był specjalistą, weteranem procesu likwidacji. Został przydzielony do nadzorowania Sonderkommando, żydowskich więźniów zmuszonych do pracy w krematoriach drugich i trzecich. To tutaj zyskujemy najbardziej intymny i niepokojący wgląd w jego psychikę, dzięki wspomnieniom doktora Miklusa Niszliego, żydowskiego patologa zmuszonego do asystowania doktorowi Józefowi Mengele. Muhsfeldt i Niszli nawiązali dziwną, pokrętną relację. Muhsfeldt traktował lekarza z pewnym zawodowym szacunkiem, lecz nigdy nie pozwalał Niszliemu zapomnieć, że żyje na pożyczonym czasie. W jednej przerażającej rozmowie, którą zarejestrował Niszli, Muhsfeldt przyszedł do gabinetu lekarza, skarżąc się na bóle głowy i palpitację serca. Niszli zmierzył mu ciśnienie krwi i zasugerował, że objawy są związane ze stresem. Muhsfeldt wyśmiał tę diagnozę. Wyjawił, że właśnie osobiście zastrzelił 80 więźniów w tył głowy, ponieważ komory gazowe były przepełnione. Spojrzał lekarzowi prosto w oczy i powiedział: „Twoja diagnoza jest błędna. Zabicie 100 mężczyzn nie przeszkadza mi bardziej niż zabicie 5. Jeśli jestem zdenerwowany, to tylko dlatego, że piję za dużo. Ta rozmowa ujawnia kłamstwo u podstaw nazistowskiego oprawcy. Próbował uchodzić przed Niszlim za człowieka, snując historię o żonie, która zginęła podczas nalotu bombowego, lub o synu walczącym na froncie wschodnim. Twierdzenia, które historycy obecnie uważają za prawdopodobne fabrykacje lub przesadzenia mające wzbudzić współczucie jego ofiary. Jednak maska całkowicie opadła podczas incydentu z 16-letnią dziewczyną. Po gazowaniu Sonderkommando znalazło pod stertą ciał dziewczynę, która wciąż oddychała.
Wskrzesili ją, nakarmili i ukryli, uznając jej przeżycie za cud. Gdy Muhsfeldt ją odkrył, więźniowie błagali o jej życie. Przez chwilę zawahał się. Jednak biurokratyczna logika obozowa wzięła górę. Nie mógł pozwolić, by świadek komór gazowych przeżył. Pomimo próśb, rozkazał podwładnemu zabrać dziewczynę na korytarz i zastrzelić ją. Cud został unicestwiony prostą decyzją administracyjną. W miarę jak Trzecia Rzesza upadała, Muhsfeldt został wysłany do obozu koncentracyjnego Flossenbürg, lecz jego wojna w zasadzie się skończyła. Został schwytany przez amerykańskie wojska i początkowo sądzony przez amerykański Trybunał Wojskowy w 1947 roku. Przez szczęśliwy zbieg okoliczności, który niemal uratował mu życie, Amerykanie skazali go na dożywocie, a nie na śmierć. Gdyby pozostał w amerykańskiej niewoli, być może zostałby zwolniony kilka lat później podczas fali ułaskawień, dzięki której wielu nazistowskich zbrodniarzy wojennych wyszło na wolność w latach 50. Ale przeszłość ma sposób, by dosięgnąć. Rząd polski, w pełni świadomy jego potwornego panowania w Majdanku i Auschwitz, zażądał jego ekstradycji. Przekazano go do Najwyższego Trybunału Narodowego w Krakowie. Tam ukazano pełen zakres jego zbrodni. Spalenie żywcem kobiety, masakrę podczas Erntefest, codzienny sadystyczny terror. Wszystko to zostało gołymi słowami wyłożone. Sąd przejrzał obronę wykonywania rozkazów, wyraźnie zauważając, że Muhsfeldt i jego współpracownicy zabijali dla przyjemności. Wyrok brzmiał: śmierć przez powieszenie. 24 stycznia 1948 roku Erich Muhsfeldt został stracony w więzieniu Montelupich. Miał 34 lata, ale historia ma jeszcze jeden, ponury zwrot akcji. Po wykonaniu wyroku kat nie pochował jego ciała. W głębokiej historycznej ironii jego zwłoki zostały przekazane do Zakładu Anatomii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Człowiek, który nadzorował spalenie setek tysięcy ciał, odmawiając im nawet godności grobu, sam został zredukowany do biologicznego preparatu dla studentów medycyny. Władca krematorium zakończył swoje istnienie nie jako męczennik, lecz jako surowiec dla tej samej nauki, którą naziści wypaczyli. Podróż Ericha Muhsfeldta od piekarza do masowego egzekutora zmusza nas do zmierzenia się z niewygodną prawdą. Potwory są tworzone, a nie rodzone. Jego historia to przestroga z przeszłości, której nie możemy sobie pozwolić zignorować. Jeśli uważasz, że takie opowieści muszą być zachowane, by świat nigdy nie zapomniał, kliknij teraz przycisk subskrybuj. Twoje wsparcie pomaga nam podtrzymywać światło historii. Udostępnij ten film, by przełamać milczenie i skomentuj poniżej, jaką zapomnianą postać historii powinniśmy zbadać następną.